Cześć kochani. Dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, że wzorce z dzieciństwa przekładają się na wzorce w relacjach. Zarówno te karmiące, jak i te trudne. To, co przeżyliśmy w ciągu pierwszej dekady życia z naszymi rodzicami, w bardzo dużej mierze tworzy taki krawężnik, później pomiędzy którym przemieszcza się nasza wolna wola i dokonujemy <laughs> takich, a nie innych decyzji, jeżeli chodzi o różnego rodzaju relacje, czy partnerskie, czy z własnymi <laughs> dziećmi, czy ogólnie z ludźmi, tak? Z przyjaciółmi, kolegami, obcymi, przełożonymi, podwładnymi, tak, klientami, jeżeli gdzieś tam pracujemy w handlu, ale przede wszystkim w partnerstwie. Zacznę od tego, że <laughs> podstawową relacją, jeżeli chodzi o dziecko do rodzica, jest oczywiście miłość, tak? Każde dziecko kocha i chce być kochane do pewnego momentu. We wczesnych latach jest to, że tak powiem, zawsze, nie lubię nadużywać tego słowa, <laughs> ale dziecko zawsze kocha i zawsze chce być kochane, tak? Może to być w jakiś sposób osłabione przez wczesnodziecięce zerwanie więzi z matką, tak? Yy, jakieś różnego rodzaju problemy yy, przed pierwszym rokiem życia. Natomiast w zasadzie zawsze dziecko kocha i chce być kochane przez rodzica. Hmm. Jeżeli tej miłości nie dostanie, no to zacznie się starać, tak? O tą miłość bezwarunkową, wtedy jest to już miłość warunkowa. Rodzic kocha za coś. Albo nawet nie, nie kocha, bo sam nie potrafi, ale dziecko i tak się stara, bo dziecko ma magiczne przekonanie, że zasłuży, <laughs> co potem idzie w dorosłość i bardzo często przyczyną potężnego nadperfekcjonizmu, czyli tego, że mamy totalnie tego pchacza, naszego wewnętrznego pchacza, wewnętrzne musze, wewnętrzne, wewnętrznego perfekcjonistę, wewnętrznego krytyka, który cały czas nam pokazuje, że tu jest nasz cel, który my możemy osiągnąć, robimy wszystko, żeby go osiągnąć, ale on się cały czas oddala, jakby był przyczepiony wędką do naszych pleców. Albo go osiągamy, ale szybko pojawia się następny. Oczywiście to jest podstawowe prawo ekonomii wręcz, że w miarę zaspokojenia potrzeb ludzkich pojawiają się następne. I to jest oczywiste. Tylko że ten schemat, jeżeli jest w stanie zapalnym, potrafi być niszczący. I ktoś żyje w poczuciu wiecznego nienasycenia, wiecznego nieosiągnięcia swoich celów, wiecznego braku fajnych relacji, obfitości, zdrowia, różnego rodzaju celi, które mamy w życiu. To wynika zazwyczaj z tego, że my jako dziecko bardzo, bardzo chcemy. Jeżeli tam nie dostaliśmy, to robiliśmy coraz więcej. Jeśli nadal było za mało, to robiliśmy coraz więcej, tak? Dlatego dzieci z D D D czy z D D A później są bardzo, bardzo często silnymi dorosłymi. Bo tak bardzo się starały już jako dziecko, tak? Ale ta siła kosztuje. I w pewnym momencie życia po prostu ta siła może nas przytłoczyć, tak? Że my już po prostu mamy dość tego starania się, bo działamy tak nie od dwudziestego roku życia, tylko od, często od czwartego roku życia. Kiedy to już jako dziecko musieliśmy odciążać rodziców, czy czynnościowo, czy emocjonalnie, zabiegać tak o nich, dbać, wspierać, tak? Już nie jako dziecko, jako mediator, negocjator pomiędzy rodzicami, obrońca, wspieracz, kolega, koleżanka, partner energetyczny albo parentyfikator, czyli ktoś nawet dziecko bardziej dające, bardziej dojrzałe niż, niż rodzice, tak? Co ma często miejsce w D D A, zwłaszcza w przypadku najstarszych dzieci. Tudzież najstarszych dziewczynek, jeżeli to pije ojciec, tak, bo no, no zazwyczaj jest tak, że, że, że to mężczyzna pije, chociaż bywa <laughs> różnie, tak, i, i nie jest to reguła. Niemniej jednak chciałem tutaj, pomijając ten schemat, powrócić do tego, że dziecko przede wszystkim kocha trzyletnie, cztero, do piątego roku życia, szóstego, siódmego. Później, jeżeli jest ciężko, może to wygasać. Dziecko może zacząć się oddalać od rodziców, mniej lub bardziej, czasem drastycznie później, tak. Jako nastolatek już w ogóle, tak, jeżeli <laughs> tak się starał i nie dostał i nie było tej miłości, to później ktoś może już na przekór być taki mocny okres buntu, taki mocny bunt, takie mocne odseparowanie, yy, może pojawić się złość do rodziców, nienawiść, yy, potrzeba, potrzeba stawiania granic. Jeżeli te granice zostały przekroczone, to ktoś bardzo, bardzo potrzebuje tego spokoju, tak, jeżeli był nadwyrężany, jeżeli był system zakazów, nakazów, tak. No i właśnie, i wtedy pojawiają się dwie części osobowości, tak jak tutaj. <clears throat> To jesteśmy my, a to są nasze części osobowości. Jedna z nich kocha. I nadal ta część jest. I nadal oczekuje, że może kiedyś rodzic y, przytuli, powie i tak dalej, tak? Może kiedyś się rozmrozi. Często z poziomu nieświadomego. Może być tak zduszona, że ktoś może powiedzieć, ja mam w dupie, ale ta część jest. Ona zawsze u nas jest. A druga część złości się, już ma dość, już chce spokoju, już chce separacji. Często nienawidzi, często się wkurza, często ma wielką gorycz i żal do rodzica. A to kształtuje w pierwszej dekadzie dwóch nasz krawężnik podświadomości, którym, pomiędzy którym przesuwa się nasza wolna wola. I z drugiej strony krawężnika, po, po na zewnątrz, jest też autostrada, ale my jesteśmy ograniczeni, tak, <laughs> tymi pachołkami i ciężko nam przejechać na drugą stronę, tak? Ciężko nam przebić się poza tą dynamikę, ten mechanizm, który, w którym działaliśmy w dzieciństwie. I potem popatrzcie, ktoś później trafia na partnera i z jednej strony kocha i chce być kochany. No jak każdy, jeżeli się decydujemy na relację, no to jakaś nasza część osobowości chce być kochana i kocha. Ale z drugiej strony jest ta druga część, która poszła do rodzica, tak? Tych części może być dużo, tak? To nie, to ja pokazuję akurat dwie. Ta część, która tam ma gorycz. I teraz mamy tutaj. Partner reprezentuje nam rodzica. Ta część, która ma <laughs> złość. Ta część, która ma mordowanie się z rodzicem. Ta część, która jest zamrożona tutaj w jakiejś dynamice. Ta część osobowości, yy, która, której granice zostały przekroczone. Teraz będzie się bunkrować i będzie stawiać yy, granice tej osobie. I będziemy mieli takiego unikacza bliskości, czy yy, styl, yy, styl przywiązana, unik- z przywiązania unikający, tak? Yy, Ktoś, u kogo rodziców było za mało, z kolei on kocha, a tutaj bardzo, bardzo chce tych rodziców. I teraz tak, kocham, ale z drugiej strony chcę się stopić z kimś. Tak jak tutaj rodzice byli daleko, a ktoś chciał się stopić, tak? Unikacz uciekał, a ktoś o stylu przywiązania później lękowym yy, będzie bardzo chciał być bliżej tego rodzica, którego było za mało, tak? U unikacza było za dużo. I teraz będzie stapiał się i zalewał sobą tą osobę, tak? My, mówię to po to, żebyśmy zobaczyli, w jakim stopniu te uwarunkowania dziecięce <laughs> wpływają na naszą dorosłość, tak? Gdzie z jednej strony jesteśmy z kimś, kochamy albo chcemy być, ale z drugiej strony jest jakaś ta część, która jest pobudzana, która się wkurza, która się złości, która często nienawidzi. Bardzo często y, ktoś jest z partnerką i chce, tak jak, y, nie wiem, Pink Floyd, tak, The Wall, y, tekst, y, oh baby, y, don't leave me now, tak, nie opuszczaj mnie, bo potrzebuję cię, tak bardzo cię potrzebuję, po to, żeby cię sprać w sobotę na kwaśne jabłko, tak. <laughs> To smutne, tak. Bardzo często y, ktoś, kogo granice zostały przekroczone, ktoś, mężczyzna, który został skrzywdzony przez matkę w jakiś sposób, potem będzie karał partnerki, czy nawet córki, tak. Kobieta, której z jednej strony kochała ojca, ale z drugiej strony na przykład porzucił ją, tak, poszedł gdzieś do innej kobiety, opiekował się innymi dziećmi na przykład jeszcze. Cały czas go nie było. Tam jest też ta druga część, która ma żal, tak? I teraz do partnera z poziomu podświadomego oczywiście, bo my z poziomu świadomego, no to chcemy żeby było fajnie w relacji, nie? Ale z poziomu podświadomego y, autosabotujemy tą relację, sabotujemy partnera czy partnerkę w ten, y, w ten sposób, y, gdzie jakaś nasza część osobowości kocha i chce być kochana, a jakaś część osobowości ma to, co później się wykształciło do rodzica, czyli jakiś lęk, tak? Jakiś lęk przed nadużyciem, tak? Tam było, to tutaj też i ktoś będzie się cofał i nie będzie otwarty na tą relację. Z drugiej strony ktoś, ktoś kto <laughs> miał rodziców za mało, będzie i chciał dążyć do nich, teraz będzie zalewał tą drugą osobę, tak? Jeżeli tego nie dostanie, yy, bo miłości bezwarunkowej tutaj nie dostaniemy, no związki w relacjach to zawsze jest tak, dwie osoby i ma być część wspólna. Nie za duża, nie za mała. Jak, jak jest za mała, to związek nie ma sensu, no bo co, jest, jak jest za duża, to jedna osoba, yy, często jest tak, że to jedna osoba chce coraz bardziej, coraz bardziej mieć wręcz, żeby się stopić drugą osobą, a, a często jest tak, że druga osoba chce mieć po prostu większą przestrzeń, czego ta druga osoba nie rozumie. Przecież, przecież cię kocham, chcę, chcę, żebyśmy byli no, normalnie stopieni tacy sami, nie? Yy, I powoduje to różnego rodzaju dysonanse w relacjach, tak? Yy, zobaczenie tego, jak dużo powtarzamy stamtąd, zarówno z tym, co było między nami a rodzicami, gdzie z jednej strony nasza mała część zawsze tam kocha, z drugiej strony nasza trochę starsza część już często ma jakieś ale do rodziców. Zobaczenie tego, jak często stamtąd wynika to, co teraz tutaj serwujemy i to, co odbieramy od partnerów, bo partnerzy też nam reprezentują rodzica i często doświadczamy tych <laughs> samych rzeczy, których doświadczaliśmy w dzieciństwie, chociaż czasem w inny sposób, tak? Tak jak <clears throat> dziecko z rodziny alkoholowej niekoniecznie przyciągnie sobie alkoholika, ale często kogoś w jakiejś formie kompulsji, nieobecności, kogoś, kogo trzeba wspierać, ratować, tak? I wtedy ten ktoś odtwarza to, co zna z dzieciństwa, czyli bycie z kimś nieobecnym albo bycie z kimś, kogo trzeba ratować, wspierać i opiekować się, bo sam jako na przykład parentyfikator opiekował się yy, rodzicami. Dlatego przyciąga sobie ludzi yy, poturbowanych. Zobaczenie, jak bardzo to wynika z uwikłania z rodzicami, jest najważniejszym krokiem, najważniejszym, bo jeżeli my to już widzimy, to już świadomie jesteśmy w stanie i na to popatrzeć, i na to. I to, co Carl Gustav Jung, to, co y, oświecone świadomością, jest w połowie uleczone, tak? Y, natomiast dalej <laughs> my sobie mamy z tym pobyć, tak? Różnego rodzaju techniki, tak? Pracy, y, czy y, różnego rodzaju formy pracy z emocjami, tak? Technika uwalniania Davida Hawkinsa, Voice Dialogue, I F S, yy, różnego rodzaju prace także behawioralne, polegające na nauczeniu się yy, rzeczy na nowo, tych, których w dzieciństwie nie nauczyliśmy się, bo byliśmy w takiej, a nie innej rodzinie. Yy, różnego rodzaju techniki wybaczania, tak? Yy, czy odpuszczania bardziej, tak? Yy, bo wybaczanie i odpuszczanie, no jest taka, niby to jest semantyka słowna, ale jest różnica, gdyż wybacza się jakąś winę. I nawet jak wybaczymy, czujemy się <laughs> lepsi, tak? Natomiast odpuszczamy przyczynę. Pałeczkę Uświadamiamy sobie, że często rodzic dał tyle, ile potrafił. Za, za, bardzo często tyle, ile sam dostał, tak? Tylko przekazał. To są często ludzie, którzy gdzieś tam żyli w nieświadomości. My nie mamy patrzeć na nich z pobłażaniem, tak? Ale do tej pory w Polsce no, praca z sobą, no to była yy, wódka, konfesjonał, tak? Yy, ewentualnie jakieś kompulsje rodzinne, zdrady, przemoc i tak dalej. No, w, ludzie w totalnej nieświadomości pracowali. Teraz już jakby mamy większy dostęp do tych narzędzi, tak? Bo ta dziedzina pracy z sobą rozwija się w zasadzie od niedawna, chociaż duchowość jako taka jest od początku ludzkości, tak? Ale nie powiązana z religią, tak? Tylko powiązana ze świadomą pracą z sobą, która czerpie z każdego systemu religijnego i, i, i duchowego, i filozoficznego, tak? Psychologia coraz bardziej sta- z duchowością się przenika, tak? I Carl Gustav Jung na koniec życia układał mandalę właściwie przez pół życia. Mandalę a propos, a propos podobno się mówi. Nie wiem, to S takie, dobra. Różnego rodzaju prace systemowe polegające na zobaczeniu i przetworzeniu tych programów rodzinnych, tak? Różnego rodzaju techniki gestalt, inne techniki polegające na odegraniu tego, że jako dziecko wręcz obiecujemy, tak? Wręcz dopasujemy się do tej rodziny, do tego modelu, jaki tam jest, po to, żeby go odtwarzać później przez całe życie, tak? Po to, żeby później to przemodelować też świadomie, gdzieś tam w naszym umyśle przedstawić jakąś zastawkę, która yy, powoduje, że ten pociąg naszego życia nie idzie tak, tylko już tak, bo zwrotniczka się gdzieś tam yy, zmieniła. Yy, pewien znany neurolog ostatnio powiedział, że yy, wszystko, że tak, o sercu, wątrobie wiemy prawie wszystko, o mózgu wiemy dużo, ale o umyśle nie wiemy nic, nie? <laughs> No, no, coś wiemy, ale niewiele. Ale niewiele. To jest temat rzeka przed nauką do badania i to wszystko ewoluuje. Te techniki ewoluują dosłownie z roku na rok, pojawiają się różne rzeczy. Już nie mówię, że jakaś tam farmakologia, tak, bo niedługo psylocybina, czyli grzyby będą najprawdopodobniej normalnie dostępne na receptę. W każdym razie mówię tutaj po to, że żeby być świadomym, konkluzja, tak, z tego mojego piętnastominutowego wywodu jest to, żeby, żeby być świadomym, że mamy kilka części osobowości w kierunku rodzica, tak? Zawsze jest ta część, która kocha i chce być kochana, tak? To często jest stłumiona część, tak? Z tych najwcześniejszych lat, a później pojawiają się inne. I to samo często powtarzamy z partnerami i partnerkami. A <laughs> nasi partnerzy mają tak samo i powtarzają to z nami. Zobaczyć to u partnera jest łatwiej niż u siebie. Znamy jego, znamy rodziców i o, widzisz, ty tak masz. Zobaczyć u siebie jest trudniej, ale my mamy patrzeć przede wszystkim na siebie. Partnera, takiego a nie innego, przyciągamy jako lustro często tego, czego my się tak naprawdę obawiamy stamtąd, po to, żebyśmy mogli wreszcie to prze, prze, przetworzyć, tak, przepoczwarzyć się i yy, być stworzyć o wiele bardziej kwitnące relacje. Chociaż na nie zawsze jesteśmy gotowi, tylko kwestia jest <laughs> uświadomienia sobie tego. Chyba tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego. Dzięki bardzo. Jeśli chcecie coś zapytać, czy napisać swoją opinię, to piszcie jakiś feedback. Jeśli Wam się to podobało, to też udostępnijcie. No i chyba tyle. <laughs> Nie? Cześć.